Dzień dobry, <laughs> dzisiaj sądny dzień. Przetestujemy dwusuwowe motocykle dla początkujących, chociaż na torze. E, Na torze tego typu e, będziemy jeździć na sto dwudziestce piątce dwusuwowej, na dwusetce dwusuwowej oraz na trzysetce dwusuwowej w specyfikacji Xtrainer. Mam nadzieję, że dam sobie radę i mam nadzieję, że wyjdę z tej opresji cały.
Oh, yeah! Jednoślad kropka p l.
Ojejku jej, dzisiaj znajdujemy się w Puk Arenie w Lipnie, czyli w miejscu, w którym możemy do woli testować motocykli, motocykle offroadowe. Dzisiaj testujemy motocykle Beta na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Skupimy się na motocyklach, którymi moglibyśmy rozpocząć naszą karierę offroadową i sprawdzimy, który z tych e, motocykli najbardziej będzie nadawał się dla początkujących motocyklistów czy fanów offroadu. Ja osobiście stawiam na trzy sprzęty, czyli sto dwudziestkę piątkę w dwusuwie, dwusetkę i X-Trainera. Może wydawać się, że trzysetka to jest dosyć trudny motocykl w jeździe, ale ten sprzęt został specjalnie zaprojektowany do treningów, do powolnej jazdy. E, jeżeli miałbym się w nim doszukiwać korzeni, to w pewnym sensie, e, widziałbym tam trial. Z nami też sto dwudziesta, sto dwudziestka piątka i dwusetka. Mam już porównanie między trzysetką a sto dwudziestką piątką i o ile trzysetka jest naprawdę fajnym, łagodnym sprzętem, to brzmi zaskakująco. Dwusuw o pojemności trzystu centymetrów sześciennych jest łagodnym motocyklem. To jest jakaś głupota, może się wydawać, ale tak w rzeczy samej jest. Mamy dużo dołu, mamy, e, łatwy w opako-, w opanowaniu silnik i dosyć fajne zawieszenie. Tutaj, e, organizator, e, dzisiejszych testów e, dał nam możliwość jazdy dwoma X-Trainerami, czyli trzysetką, e, klasyczną z klasycznym zawieszeniem oraz trzysetką z zawieszeniem Boano oraz, e, ze zmienionymi dyszami w gaźniku. Czuć różnicę między tymi dwoma sprzętami. E, na jednej z hop X-Trainer klasyczny dobił mi tutaj, e, zawieszeniem. To właśnie mogliśmy zobaczyć przed sekundą. Ten sprzęt nie służy do takiej jazdy, on jest raczej takim motocyklem, który możecie wykorzystywać, e, przy wolniejszej jaź-, jeździe, przy treningu techniki jazdy i tak dalej, i tak dalej. Co w moim przypadku osoby jeżdżącej od święta bądź w weekendy jest świetną opcją. Ale jeżeli lubisz wyskoczyć na tor, lubisz poskakać, to pomyślałbym o innym sprzęcie. I tutaj, jeżeli nie masz doświadczenia, sto dwudziestka piątka zdecydowanie będzie bardziej odpowiednim motocyklem, ponieważ mamy lepsze zawieszenie, jest lżejsza, no i silnik jest dużo, dużo łatwiejszy, e, w okiełznaniu. Jeżeli zastanawiasz się nad tego typu motocyklami, to ja mimo wszystko, mimo wszystko, e, namawiałbym Cię do przejechania którymś z tych sprzętów i sprawdzenia samemu, czy to po prostu, czy dana pojemność, dany motocykl jest dla Ciebie. Tymczasem, e, robię przerwę, wracam już niebawem i idę przetestować dwusetkę, bo jeszcze nią nie jeździłem, a potem na sam koniec wsiadam na najmocniejszy pocisk i zobaczę, czy nie zsadzi mnie z siodła.
Gdzie są zawodnicy? Chcę ich pokazać. Jedzie ktoś, jedzie ktoś. Proszę Państwa, jedzie, zakręt. Zebrany pięknie technicznie, nóżka, hopka, lądowanie i lecimy. A ze mną Bernasia. Bernasia poprawia fryzurę i zaraz nam powie, dlaczego najfajniej jej się jeździło na trzysetce.
E, fajnie się prowadzi. E, ogólnie, no i... E, <laughs> nie wiem, dobrze mi się.
A wiesz co, my dzisiaj przyjechaliśmy przede, przede wszystkim testować motocykle lżejsze, słabsze dla początkujących. Który ty ze swojego punktu widzenia byś poleciła osobie, która dopiero zaczyna jeździć w terenie?
E, no myślę, że tak jak e, osoba taka początkująca, no to sto dwadzieścia pięć, bo to jest taki motocykl, na którym się najlepiej uczę jeździć. E, no i dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt. Dobra. Dziękuję bardzo. Pa! A ze mną najszybszy kowboj Olsztyna, książę Arizony, no i kierowca motocrossowy Eliasz. Dzień dobry!
Dzień dobry, aczkolwiek e, nie Olsztyna, a Różnowa.
A, przepraszam, myślałem, że Olsztyna. Eliaszu, musimy drzeć japę, bo tutaj nic nie słychać, jest tak głośno. Ej,
Co mówisz? Co mówisz, bo nic nie słyszę.
właśnie ja też nie wiem, co mówię. Eliaszu, jak ci minął dzień?
Wspaniale.
Dziś pojeździłeś na motorkach?
Pojeździłem, ale jeszcze lepiej zobaczyłem starego kolegę, który się na mnie wypiął.
Dlaczego się wypiął?
Nie wiem, lubi się wypinać.
Może dlatego, że wisisz mu dwadzieścia złotych.
O kurde, myślałem, że zapomniał o tym. Życz mi powodzenia. Kurde, może się uda. Jednak se dobrego wybrał Raidera. Setka, dwusetka i trzysetka w X-Trainerze. Zdecydowanie są to propozycje dla początkujących, aczkolwiek myślę, że z tych trzech motocykli najlepszą opcją będzie i tak dwusetka.
Dwusetka. A dlaczego?
E, no bo ma mocny dół, e, wystarczającą górę, no i świetne zawieszenie. Znaczy świetne, no wystarczające zawieszenie.
E, a powiedz mi jeszcze, o, gleba za nami, gleba! Najszybszy zawodnik się wywrócił. Powiedz mi, Eliasz, jeszcze o motocyklu sto dwadzieścia pięć, bo sto dwadzieścia pięć to jest klasa motocykli, która e, wróciła do łask. Tak, za sprawą tego, że możemy jeździć na kategorię B. I ta sto dwadzieścia pięć Enduro jest motocyklem rejestrowanym i możemy nią jeździć również po drogach i zabierać ją na tego typu tory. Czy dobrze myślę?
E, tak, i myślę, że to jest jeden z motocykli, który będzie tylko, e, nie będzie tracił na wartości, a nawet odwrotnie będzie ją zyskiwał, bo zaraz się na pewno tego wszyscy pozbędą i nie będziemy mogli już kupować motocykli sto dwadzieścia pięć e, homologowanych na gaźniku w dwusuwie. Także myślę, że póki są, to trzeba je brać i korzystać, bo powiem szczerze, ja spędziłem na setce w dwusuwie najwięcej czasu w swojej, e, powiedzmy, e, karierze e, motocrossowej i enduro i muszę powiedzieć, że jeździło mi się na nim najwspanialej. Oprócz tego, że musiałem tłoka kupować raz w miesiącu, no to najchętniej bym został na nim na zawsze.
Czy uważasz, że powinniśmy mimo wszystko jeździć na tego typu tory i sobie pojeździć, na przykład spędzać czas w weekend, chociaż nie jesteśmy zawodnikami i, i raczej dopiero stawiamy swoje pierwsze kroki w terenie?
Znaczy ogólnie jest to obiekt y, fenomenalny na skalę polską, a myślę nawet i europejską, no bo mamy krytą halę, gdzie nawet przy minus dwudziestu daje się jeździć. No co prawda jest dzisiaj i tak w środku na minusie, no ale nie ma śniegu, ta ziemia i tak y, przyjmuje y, powiedzmy tą jazdę i, i jest wspaniale. Myślę, że na takich obiektach trzeba jeździć. E, przede wszystkim trzeba przyjechać i to zobaczyć, no bo mamy i prysznicę, i myjkę do motocykli, i ogrzewaną poczekalnię, także jest fenomenalnie. No i możemy się poczuć jak gwiazda supercrossu, skacząc podwójne, czy powiedzmy jak ktoś umie i się nie boi, potrójne skoki.
E, dla początkujących bym polecił X-Trainera trzysta. Jest to jeden z lepszych motocykli.
Okej. Okay. E, miałem przyjemność jeździć X-Trainerem e, z zawieszeniem podstawowym i z zawieszeniem Boano, z tego co pamiętam. E, powiedz mi, jakie są różnice między tymi dwoma motocyklami?
Ogólnie między tymi dwoma to z tyłu jest zamontowany amortyzator Öhlinsa, a z przodu jest Sachs dwukomorowy, tak jak z serii R R. I po montażu tego zawieszenia do X-Trainera można śmiało sta-, jeździć po torze motocrossowym.
Okej. E, rozumiem, że oba motocykle są dostępne bez problemu w sieci e, sprzedaży. To nie są jakieś tuningowe, bardzo drogie części, które trzeba zamawiać i czekać miesiącami tylko pod zawodników.
Tak, są dostępne.
Okej, e, jeszcze mi wpadła przede wszystkim w oko sto dwadzieścia pięć. Bardzo delikatna, bardzo łatwa w prowadzeniu. E, czy to też będzie fajne rozwiązanie dla początkującego, czy to jest motocross taki typowy?
E, również się nadaje, tylko tam już trzeba trochę, troszeczkę gazu przytrzymać, żeby jechać motocyklem. Ale jest dużym plusem, że możemy jeździć na prawo jazdy kategorii B, bo to jest motocykl z homologacją sto dwadzieścia pięć.
Okej, e, to druga strona medalu. Największy, chciałbym powiedzieć brzydkie słowo w katalogu Bety, sprzęt, którym nie polecałbyś, e, na którego byś nie polecał wsiadać początkującym, ale za to ci, którzy potrafią dobrze jeździć, odnajdą się na nim jak ryba w wodzie.
No to ogólnie chyba trzysetka. Trzysetka jest takim szatanem, choć, y, tutaj nie mamy na dzisiejszych testach czterysta trzydzieści i czterysta osiemdziesiąt. To są też już potwory, można powiedzieć, ale są zwolennicy też takich motocykli.
A powiedz jeszcze jedną rzecz, bo zarówno X-Trainer, jak i ten wściekły e, motocykl też ma pojemność trzysta. Czy to jest ten sam silnik?
Tak, ten sam silnik, tylko troszeczkę wykastrowany, inny wydech ma i nastawy gaźnika.
Nie, nie śmiej się tam, bo będzie wszystko słychać. No to udało się przetestować sprzęty sto dwadzieścia pięć, dwieście, trzysta i kilka innych, które mi zdjęły skalp z głowy. Najbardziej do gustu mi przypadła właśnie dwusetka dwusuwowa. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że łączy lekkość prowadzenia sto dwudziestki piątki z momentem trzysetki i z łatwością prowadzenia sto dwudziestki piątki, ale mimo to nie musimy tak walczyć o moment obrotowy w dolnym zakresie obrotowym, więc jeździ się po prostu łatwiej. Jeżeli byście chcieli tego typu sprzęty wykorzystywać na przykład na podjazdach albo gdzieś we freeridzie, to na pewno łatwiej się takim sprzętem będzie jeździć niż sto dwudziestką piątką. sto dwudziestka piątka to jest trochę taki sprzęt niby łatwy w prowadzeniu, ale mam wrażenie, że dla młodych ludzi, którzy mają wyłączone hamulce i strach schowany głęboko w szufladzie w domu. E, zaś trzysetka to sprzęt idealny do treningów, do jazdy po kłodach, do jazdy po błocie, do robienia na przykład podjazdów. Mamy całą masę momentu obrotowego, troszeczkę mniej góry yy, i troszeczkę słabsze zawieszenie niż yy, na przykład w dwusetce czy sto dwudziestce piątce. Natomiast, no ustalmy, to nie jest motocykl wyścigowy, to nie jest sprzęt racingowy, taki jak ja jeździę gdzieś tam za nami, skaczę. Yy, no nie, ale jeżeli chcesz sobie pojeździć, poćwiczyć, spędzić miło niedzielę, to jak najbardziej możesz wybrać taką jednostkę. A ja Was zapraszam do przetestowania e, tych motocykli. Na pewno gdzieś znajdą się jazdy testowe, na pewno będziecie mogli się przekonać, czym są motocykle Beta. Nie będę Was jakoś szczególnie namawiał, bo wierzę, że jeżeli sami wsiądziecie na te sprzęty, to być może tobie albo tobie, e, któryś z tych motocykli przypadnie do gustu. No i co? Do zobaczenia. Jeździcie na tory motocrossowe, jeździcie na tory supercross, enduro, na trialowe, wszystkie tory jakie są, bo jest to świetna zabawa. No i zerknąłem w cennik, to wcale nie jest jakaś droga impreza, także jest świetnie.